Szukasz nowoczesnego, efektywnego i stylowego sposobu na ogrzewanie? Dziś poznasz pięć powodów, dla których grzejniki na podczerwień od Kril and Blohm to świetny wybór dla Twojego domu. Fakt pierwszy. Szybkie i efektywne ogrzewanie. Zapomnij o długim czekaniu na ciepło. Grzejniki na podczerwień od Kril and Blohm działają błyskawicznie. Od razu po włączeniu zaczynają emitować ciepło, ogrzewając ściany, meble i Ciebie, a nie samo powietrze. Fakt drugi. Stylowy design i wszechstronność. Grzejniki na podczerwień to nie tylko funkcjonalność, ale też nowoczesny wygląd. Modele od Kril and Blohm dostępne są w różnych wariantach, od minimalistycznych paneli po designerskie lustra czy obrazy, które idealnie wpasują się w każde wnętrze. Fakt trzeci. Oszczędność energii i niższe rachunki niż tradycyjne elektryczne systemy grzewcze. Dzięki wysokiej efektywności grzejniki na podczerwień zużywają aż trzydzieści procent mniej energii niż tradycyjne systemy grzewcze. Nie tracisz ciepła przez wentylację czy nieszczelności, a to oznacza niższe rachunki i większą kontrolę nad kosztami ogrzewania. Fakt czwarty. Komfort zdrowotny i brak cyrkulacji kurzu. Grzejniki na podczerwień nie wysuszają i nie poruszają powietrza, dzięki czemu kurz nie wzbija się w powietrze. Jest to idealne rozwiązanie dla alergików i osób z problemami układu oddechowego. Ogrzewają w naturalny sposób, podobny do promieniowania słonecznego. Fakt piąty. Prosty montaż i bezobsługowa eksploatacja. Bez rur, kotłów i skomplikowanych instalacji. Grzejniki od Kril and Blohm wystarczy zamontować na ścianie lub na suficie i podłączyć do prądu. Zero konserwacji, zero serwisowania, czysta wygoda. Grzejniki na podczerwień od Kril and Blohm to świetne rozwiązanie. Nowoczesne, energooszczędne i zdrowe. Chcesz dowiedzieć się więcej? Zostaw komentarz i oczywiście zasubskrybuj nasz kanał.